Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnej części naszego maratonu. Dzisiaj już mamy czwartą część. Przepraszam z góry, że musieliście troszeczkę czekać na tą czwartą część, no ale niestety nie miałem wcześniej czasu, żeby jej nagrać. Także dzisiaj mamy niedzielę, czwarta część naszego maratonu i mam tutaj takie zdrapki jak o numerach cztery, dziewiętnaście, piętnaście, dziewięć i dwadzieścia cztery. Zdrapeczki są oczywiście częściowo nadrapane i słuchajcie, mamy dzisiaj również pewniaka i o dziwo jest to zdrapka z numerem piętnastym. Mamy tutaj linię. Mówię o dziwo, ponieważ szesnastka i siedemnastka również były wygrane, także sami zobaczcie. Trzy zdrapki koło siebie. I przypomnę, że siódemka i ósemka również były wygrane, także jak widzicie w tej paczce zdrapki koło siebie wygrywają. Także za chwileczkę zobaczymy, czy jeszcze jakaś zdrapka nam tutaj dzisiaj wygra i czy w tej piętnastce może utworzy się jakaś kolejna linia. Trzymajcie mocno kciuki i zabieramy się za draping. Piętnastkę może zostawię na sam koniec. Także moi drodzy, drapiemy. Oczywiście zostawiajcie łapeczki, subskrypcje. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze. Oczywiście zawsze czytam i staram się odpisywać. E, teraz mieliśmy okulary, ale niestety tutaj okularów nie widzę, także no zaczynamy z takim e, niezbyt fajnym symbolem. Zobaczmy kolejny symbol. Mamy teraz sakwę. Szukamy sakwy. Sakwę mamy. Raz, drugi raz, trzeci raz, o, czwarty, piąty. Także, także takie symbole lubimy. I tutaj na dole również mamy sporo sakiew. Tutaj mamy dwa razy i tutaj na dole już nie. Także to wszystko. Zobaczmy kolejny symbol i mamy tutaj cytrynę. Cytrynkę mamy tutaj u góry. O, jeszcze mamy tutaj koło słoników. I na samym dole mamy jeden raz cytrynkę, także to by było wszystko. I zobaczmy ostatni, nie ostatni, przedostatni symbol. Tutaj teraz mamy lody. Szukamy lodów, mamy tutaj. Tutaj niestety diament nas blokuje. I to wszystko. Także co? Tutaj już nie było, także został nam ostatni symbol. I mamy serce, także szukamy serca. Serce mamy tutaj.
Czy mamy gdzieś jeszcze? Tutaj mamy na samym dole, ale niestety motylek nas tutaj blokuje. Także co, nie mamy żadnej linii, także czwóreczka chyba wygląda na przegraną. Zobaczmy szybko literki kontrolne. I mamy H. No właśnie, mamy, aha, mamy tutaj D, P, H. Także niestety czwóreczka przegrana. E, drapiemy kolejną zdrapkę, może dziewiątkę. Tutaj nie mamy żadnej linii, także może jeszcze nam się coś tutaj utworzy. Także zobaczmy, kolejny symbol to kości. Kości mamy tutaj. E, czy mamy gdzieś jeszcze kości? No chyba nie. Tutaj na dole również nie widzę, także mieliśmy tylko jeden raz. Kolejny symbol to krab. Kraba mamy tutaj. Poniżej również mamy. Szukamy dalej. Tutaj również mamy kraba. I na dole kraba tutaj już nie widzę, także to by było wszystko. Zobaczmy kolejny symbol. Mamy tutaj ptaka. Szukamy, ale coś go tutaj nie widzę. Może na dole. Na dole tak, mamy tutaj jeden raz, drugi raz i nawet trzeci raz. E, to wszystko. Zobaczmy kolejny symbol. Przedostatni to sakwa. Czy sakwa nam coś tutaj zmieni? Mamy tutaj, niestety dzwonek nas blokuje i na dole sakwy niestety nie widzę, także ostatni symbol, chyba będzie zdrapka przegrana. Tutaj mamy okulary. Okulary mamy u góry. Niestety lodów nie było. Okulary jeszcze mamy tutaj. I to chyba wszystko. Tutaj na dole już nie ma. Także co? Ta zdrapka niestety również przegrana. Dziewiątki również lubię. No szkoda, że tutaj dziewiątka nie dopisała. Zobaczmy. Literki kontrolne niestety różne. Także ta zdrapka również przegrana. I co? Mamy tutaj dziewiętnastkę, może dziewiętnastka. Zobaczmy, co dziewiętnastka w sobie kryje. Tutaj jeszcze Was tylko ustawię i zobaczmy. Kolejny symbol to księżyc. Szukamy księżyca i mamy tutaj. I na dole już niestety nie ma. Także co? Drapiemy dalej. Tutaj mamy teraz popcorn.
Popcorn mamy tutaj na dole, już go widzę. Mamy tak pierwszy raz i jeszcze tutaj drugi raz. Także tutaj mieliśmy dwa razy. Zobaczmy kolejny symbol. Tutaj mamy teraz koronę. Koronę mamy tutaj. O, drugi raz. Czy mamy gdzieś jeszcze? Tak, mamy tutaj na dole i jeszcze na samym dole. To by było wszystko. I co? Mamy tutaj ostatni symbol. I mamy tutaj biedronkę. Biedronkę widzę tutaj u góry. Czy mamy gdzieś jeszcze? Tutaj już nie widzę. I na samym dole mamy również biedronkę. No ale niestety żadnej linii tutaj nam się, żadna linia nam się tutaj nie utworzyła, także zobaczmy literki kontrolne, ale tutaj raczej o tak, niestety różne, także niestety ta zdrapka również przegrana. I został nam numerek dwadzieścia cztery i piętnaście, także zróbmy sobie dwadzieścia cztery i na końcu zobaczymy, co ta piętnastka w sobie kryje. Także zobaczmy kolejny symbol. Tutaj mamy teraz łódź. Szukamy łodzi, ale łodzi niestety nie widać. Mamy tutaj na samym dole tylko jeden raz, także co, drapiemy dalej. Teraz mamy koronę. Koronę mamy tutaj. Poniżej. O, tutaj również mamy koronę. I to wszystko. Tutaj na dole już nie ma korony. Także co, drapiemy dalej. Teraz mamy cytrynę. Cytrynę mamy tutaj u góry. No i tylko chyba jeden raz. Tutaj już nie widzę cytryny, także przechodzę do kolejnego symbolu i tutaj mamy teraz klucz. Ale klucza tutaj niestety nigdzie nie widzę, także niestety bez klucza. I zobaczmy ostatni symbol. Teraz mamy tęczę. Tęczę mamy tutaj, poniżej również. Jeszcze mamy tutaj tęczę, nawet dwa razy. I tutaj na dole już niestety tęczy nie ma. Także co? Ta zdrapka niestety również przegrana.
Liczyłem w sumie na ten numer dwadzieścia cztery, a niestety on jest przegrany, także literki kontrolne, jak widzicie, różne. Także niestety ta zdrapka również przegrana. I teraz przejdziemy sobie do ostatniej zdrapki, numer piętnasty. I tutaj jest ta zdrapka pewniakiem, gdyż już mamy tutaj pierwszą linię. Mam nadzieję, że jeszcze jakaś linia tutaj będzie, także drapiemy dalej. Teraz mamy koronę. Szukamy korony, ale niestety korony tutaj nie ma, także niestety pusty symbol. Teraz mamy kwiatka. Kwiatka, a kwiatek mamy tutaj raz, poniżej również dwa razy i na dole już kwiatka nie mamy, także to wszystko. Zobaczmy kolejny symbol. Tutaj mamy łódź. Łódź mamy tutaj. Poniżej również mamy łódź. O, tutaj również. Tutaj również jeszcze mamy łódź. I na dole również mamy, ale ciągle nas coś tutaj blokuje. Ale nic, jeszcze mamy dwa symbole, także może jeszcze jakaś linia nam się utworzy. Teraz mamy tak podkowę. Podkowę mamy tutaj. Hmm. I to wszystko, także tylko jeden raz tutaj nam podkowę dali. I został nam ostatni symbol i jest nim popcorn. Także szukamy popcornu, ale niestety tutaj popcornu już niestety nie ma. Także no, zostajemy z tą jedną linią. Także zobaczmy, trzymajcie kciuki, żeby było coś więcej niż dziesięć złotych. Czy będzie coś więcej? No, mamy tutaj dyszkę, także mamy tutaj zwrocik. Lepsze to niż nic oczywiście. Zobaczmy literki kontrolne. Powinny być C C C i mamy C C C. Także tutaj nam się zgadza. Także tak jak mówiłem, piętnastka, szesnastka i siedemnastka okazała się tutaj z wygraną. Także no takie wielkie zaskoczenie, że właśnie zdrapki koło siebie tutaj mm, wygrywają. E, tutaj przejdziemy od razu do podsumowania. Także no, na pięć zdrapek jedna tutaj zdrapka dzisiaj wygrała, niestety tylko ze zwrocikiem. Także mamy dzisiaj tutaj dziesięć złotych z pięćdziesięciu.
Także taki dzisiaj mamy wynik. Już tam troszeczkę zdrapek się wygranych uskładało, także mamy jeszcze jedną część, pięć ostatnich zdrapek, także mam nadzieję, że jeszcze jakaś zdrapka nam wygra, chociaż w sumie no nie wiadomo. Zobaczymy. Tam mamy jeszcze zdrapki o numerach pięć, czternaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć i dziesięć, także takie mamy tutaj ostatnie numerki. Mam nadzieję, że właśnie coś jeszcze wpadnie. Dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, czy jeszcze jakaś zdrapka będzie wygrana, czy nie. I tak jak właśnie mówiłem, ostatni odcinek pojawi się we wtorek, także zapraszam bardzo serdecznie już we wtorek. Trzymajcie mocno kciuki, żeby jeszcze nam coś tutaj fajnego wpadło. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki pod filmikiem. No i do zobaczenia już we wtorek. Pa, pa!